Witam. Zapraszam na 31. edycję Święta Roweru do Lubartowa, która odbędzie się 29 czerwca bieżącego roku. Na uczestników czeka 7 malowniczych tras, najkrótsza 17 km, najdłuższa 63 oraz konkurs losowania 20 rowerów i nagród, puchary dla najliczniejszych rodzin i klubów oraz wyróżnienia indywidualne. Dla uczestników, którzy przejadą minimum jedno okrążenie, mamy przygotowaną pamiątkową koszulkę, a po zakończeniu jazdy dyplom. W czasie imprezy energii dostarcza nam 2,5 tysiąca litrów smacznej grochówki. Zapraszam do udziału rodziny oraz osoby indywidualne. Chętnych wolontariuszy, którzy pomagają nam na punktach kontrolnych, przy zapisach i na placu głównym. Zapraszam firmy do sponsoringu imprezy oraz możliwości zaprezentowania się podczas Święta Roweru. Zapraszam do współpracy i do zobaczenia 29 czerwca w Lubartowie. Pozdrawiam, Janusz Pożak.
Program Święta Roweru i powitania lata 29 czerwca 2025 roku. Miejsce: Plac przed Mrówką w Lubartowie od 8 do 17:30. Zapisy i wyjazdy na trasy od 10 do 15. Znakowanie rowerów od 10 do 15. Prezentacje sponsorów od 10 do 17. Poczęstunek wojskową grochówką dla uczestników o 18:15. Wspólny przejazd uczestników ulicami miasta. Start na placu przed Mrówką. Wspólne zdjęcie przed Pałacem Sanguszków wieczorna. Część wydarzenia miejsce: Plac przed Pałacem Sanguszków w Lubartowie od 18:45 do 20. Zakończenie Święta Roweru na placu przed Pałacem Sanguszków. Konkurs z zasad bezpieczeństwa ruchu drogowego. Losowanie rowerów. Rozstrzygnięcie konkursów i wręczenie nagród. Stop agresji na drodze. Zostań rowerowym bohaterem. Podsumowanie rywalizacji w aplikacji Aktywne Miasta o rowerową stolicę Polski. Powitanie lata o 20. Oficjalne rozpoczęcie o 20:15. Występy artystów. O 22:30 zakończenie. Jeśli zobaczyliście znajomego lub siebie na zdjęciu, śmiało udostępniajcie i oznaczajcie. Nie zapomnijcie również wpaść na nasze pozostałe sociale.